Jest ciepło, jest tak ciepło, że postanowiłeś pójść do lasu w krótkich spodenkach. W lesie świetnie spędziłeś czas, dopóki nie wpadłeś w pokrzywy. Ból był przeogromny i może właśnie wtedy zdziwiłeś się, dlaczego akurat one tak mocno parzą.
W rzeczywistości za dermatozę, czyli parzenie pokrzyw, odpowiadają widoczne gołym okiem włoski parzące o średniej długości 2 mm. Na tych włoskach znajdują się drobne, delikatne pęcherzyki, które przy kontakcie z nami czy z innym ciałem pękają. Po pęknięciu z ich wnętrza wypływa ciecz. Ciecz ma właściwości drażniące. Co więcej, dzięki ostrym brzegom nadłamane włoski są w stanie przerwać naszą skórę, dając możliwość wpłynięcia drażniącej cieczy do tkanek. W drażniącej cieczy znajduje się m.in. acetylocholina, histamina, serotonina oraz kwas mrówkowy. Te substancje są szkodliwe dla skóry, błon śluzowych, dróg oddechowych oraz oczu. Co więcej, mogą wywołać ból głowy czy wymioty. Podczas kontaktu z pokrzywą mogą również wystąpić zapewne zwane Wam bąble. Wyobraź sobie, że przy kontakcie z pokrzywą takich drobnych zastrzygów drażniącej substancji jest wiele, nawet 5 czy 10. Skutkiem tego wszystkiego najczęściej jest pieczenie, a chwilę później swędzenie skóry. Okej, jednak dlaczego pokrzywy wytworzyły taki mechanizm? Odpowiedź jest prosta. Wytworzyły taki mechanizm po to, aby nie zostać zjedzone czy zniszczone. No dobrze, to dlaczego niektóre rośliny z rodziny pokrzywowatych nie mają negatywnych dla nas efektów przy kontakcie? Okazuje się, że niektóre rośliny tylko udają pokrzywę. W tym samym celu, jakim pokrzywa wywołuje nam dermatozę. Przykładem może być jasnota biała, która wygląda prawie identycznie do znanej nam pokrzywy. Widoczną różnicą jest jedynie kwiat, którego zwykła pokrzywa nie posiada. Oraz oczywiście tym, że jasnota biała nie parzy. Dzięki temu przez zwierzęta i przez nas jest ta roślina omijana, co sprzyja w jej przeżyciu. Wracając jednak do znanych nam pokrzyw zwyczajnych, to oczywiście, chociaż pieczenie i swędzenie, jakie występuje po zetknięciu się z tą rośliną, nie jest przyjemne, to należy wspomnieć, że pokrzywy mają też swoją dobrą stronę. Konkretnie z pokrzywy można zrobić zioła. I oczywiście, chociaż w współczesnych czasach zioła mogą nie kojarzyć się zbyt dobrze, to właśnie pokrzywa jest podstawą wielu ziół, które mają potwierdzone pozytywne efekty. Pokrzywy również są stosowane jako rośliny lecznicze. Najnowsze badania wykazały, że w korzeniach tej rośliny znajdują się substancje wytwarzające antygeny wirusowe oraz interferony. Substancje te zwiększają bezpieczeństwo naszego organizmu.
Co więcej, pokrzywy mają właściwości moczopędne, to znaczy, że zwiększają ilość wydalanego moczu, a równocześnie dzięki temu wydala się większą ilość szkodliwej substancji. Pokrzywy mogą również obniżyć ciśnienie i na końcu warto jeszcze wspomnieć o tym, że pokrzywy posiadają witaminy oraz wiele soli mineralnych. Jednak jeżeli uważasz, że jedzenie pokrzyw jest dosyć dziwne, to nie zmuszaj się, jest wiele innych rodzajów roślin, które spełnią podobną zasługę. I mam nadzieję, że Ty też spełnisz dla mnie przysługę, jaką jest to, abyś chciał wiedzieć więcej. A przecież warto wiedzieć więcej!
It's got me going like I don't wanna fall. I don't wanna fall. I don't wanna fall.